Na świecie istnieje mnóstwo fobii. Nieświadomość istnienia których czasami chroni nas przed ich wpływem. Wszystkie one z reguły mają skomplikowane nazwy. Na przykład akrofobią nazywa się lęk wysokości, a tanatofobią strach przed śmiercią. Niektóre z nich mogą być nam dobrze znane, takie jak awiofobia i arachnofobia. Wiadomo, że te albo inne fobie mogą dominować nad innymi. Ich nazwy również mogą wprowadzać w błąd osoby, które nie rozumieją znaczenia słowa. Na przykład kynofobię ludzie mogą brać za lęk przed kinem, a tak naprawdę tak nazywa się lęk przed psami. A wszystkim znaną klaustrofobię ludzie mogą rozumieć jako lęk przed znanym wszystkim Santa Clausem. Chociaż tak naprawdę to dość powszechny strach przed przebywaniem w zamkniętym pomieszczeniu. Nasz problem tkwi w tym, że większość fobii tworzymy sami sobie, tym samym odgradzając się od świata zewnętrznego. Zachowanie takiego człowieka może wywoływać zdziwienie nie tylko u jego znajomych, ale i u niego samego. Do takich sztucznych fobii należy zaliczyć lęk przed krwią, który przede wszystkim jest rozpowszechniony wśród kobiet. Ale z punktu widzenia nauki takiego zachowania nie można uznać za normalne. I takich fobii jest większość. A jednak mała, ale istotna część fobii ma pełne prawo do bycia uznaną za normalną, albo, inaczej mówiąc, naukowo uzasadnioną. Do takich fobii należy zaliczyć lęk przed pająkami lub, innymi słowy, arachnofobię. Strach przed pająkiem można wyjaśnić w taki sposób, że nasi przodkowie mieli bardzo negatywne doświadczenia, spotykając się z pająkiem jeden na jeden, albo nawet w stadzie. Nie umieli odróżnić pająka jadowitego od niejadowitego. Z tej to przyczyny dla wielu ludzi z tamtej epoki spotkanie z pająkiem mogło mieć fatalne zakończenie. Jeżeli myślicie, że nie macie fobii, to znaczy, że czegoś o sobie nie wiecie. A w przypadku, jeżeli wasz lęk albo fobia wam przeszkadza, to po pomoc można zwrócić się do lekarza, psychiatry albo psychoterapeuty. Nie mylić z psychologiem. Jeżeli uważacie, że nie jesteście chorzy, to lepiej, żebyście myśleli tak dalej. No a jeżeli zapoznacie się bliżej z ich listą, to na pewno dowiecie się o sobie czegoś nowego. A na jakie fobie wy chorujecie i jak radzicie sobie z nimi w życiu. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz kliknięciu dzwoneczka. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!